No dobra. <clears throat> Podejście numer dwa.
Nic tu nie ma.
No. I za drugim podejściem się udało go ubić. Mam coś na manę? No zbyt wiele. To nie mam. No to co, Sary? Jeszcze idziemy na orka?
No i jak myśli?
Chodźmy dalej.
W porządku.
Sary, idziemy. Ja muszę zdobyć broń. Dla Harada.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
Jep. Sary, uważaj!
No, tak należy obchodzić się z bestiami.
No, to ty se już możesz wracać do miasta, ja sobie tutaj jeszcze pochodzę.
Dość tego. Tutaj ork. No to na razie możesz...
Serio mogę? Nie wiedziałem. No dobra, no to co? Teraz sobie tutaj polatamy, pozbieramy, połazimy. I będzie git. I to spory git. Jep. I wszystko zabite.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
Oho.
Niczego tu nie znajdę. Nie ma czego plądrować.
Zaraz. Zabierajmy to, co nam dali.
Nie ma czego plądrować.
Hop. Co my tu mamy? Zardzewiały mieczyk. Tak, tak. dwadzieścia sztuk złociszy. Hmm, kuźwa, muszę nabić jakiś poziom, żeby móc otwierać, nauczyć się otwierać tych, te no, mm, skrzynie. Bo na razie nie mam żadnych punktów nauki. A to jest mała lipka. Ale z tego co pamiętam, to tutaj się skręcało. Tutaj było parę sztuk złota. No i co? Było parę sztuk złota? Było. Oczywiście jak to sprzedamy. To co zabraliśmy. Tam mamy tablicę. Jak fajnie, nie? No okej, gra zapisana, więc możemy już iść. Albo... Dobra, Pantero, słuchaj. Ty idziesz ze mną, tak? Masz mi pomóc. Uuu. Zabójcza. Mmm. Lecą następnych. Bierz ich. Znaczy się, bierz go. Co moją panterkę bijesz? Pozwoliłem ci, dziadu jeden? No ja myślę. Hmm. Owcza skóra. Stal.
Nie znam się na otwieraniu zamków. No to się kuźwa zaznają z tym.
Nie znam się na otwieraniu zamku.
Dobra, panterko, chcesz to możesz za mną jeszcze iść. Nie chcesz, to już możesz paść. Biedna panterka.
Niczego tu nie znajdę.
No ale widzieliście? Rozpierdzielator z niej jak wuj. To może mi się przydać. A dobra, co sobie będę żałował. Hokus pokus, czary mary. Bezio to orka stary. R, r, r. Ziu. Ciu. Czu. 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 Zobaczymy, jak sobie poradzimy z zębaczami pod postacią orka. Wojownika. Ju, sorry, elity. Najlepsze, że to idzie na nasz. Do nas. Hm. To, że punkty doświadczenia idą na nasz bilans, a nie na naszą postać. No to co? Drozo tu za. Zębol? A! Jest gdzieś jakiś? No. Rrr, jestem najlepszy. No dobra, my tu. Fru. I z powrotem. Jesteśmy człowiekiem. A tu je zębacz. Wyskoczył. Dobra, pozbieraliśmy. Pozbieraliśmy. Teraz tylko tak zrobić taką bitkę pod postacią orka i rozpindolić całe to towarzystwo. Chociaż to nic nie da.
Stać!
Słucham.
Chciałem ci...
No, mam pieniądze, mam.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
No tak, było fajnie i w ogóle, stary, ale...
Przecież wiedział o tym wcześniej.
No, to jest chyba drugie podejście nagrywania, tak, tak.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Dobra, pójdźmy do Harada. Czołem Harad.
Mam orkową broń.
Pokaż. Dawno już nie miałem. To były ciężkie. Myślałem, że nie zd...
Kiedy mogę?
Przydałby się, jeśli... Ale... Torben... Bosper chciał mnie... Prosił mnie. Dowiedz się, Konstantino jak z... A Mateo po... To oznacza, że zaskarbiłeś sobie... Wystarczy, żebyś został. Jesteś gotów.
Jeszcze nie.
Dobrze.
Nie śpiesz się.
Stary, jeszcze nie. A dlaczego? Bo najpierw chcę pójść do Bospera i mu oddać jego futra.
Czemu nikt mnie nie... Co do tych, mam je.
Wspaniale. A oto za... I co?
Czy zgodzisz się, że...
A, ale...
Czy to znaczy...
Jeśli... Ale...
Dzięki.
Pokaż mi...
Pokaż mi swoje towary.
Musiały pojawić się problemy.
Trzymaj, stary. Skóra wilczka. Si. Si. Si, si.
Mam swoje zdanie.
Jeszcze coś tutaj mamy. Kula ognia to dla
Mam swoje zdanie na ten temat.
piwo, mięso surowe. To na sprzedaż, to na sprzedaż. To na sprzedaż, sprzedaż, zostawić, sprzedaż. Ej! Trzymaj, stary łuk. No i dzięki. Już możemy w sumie... No dobra, czyli tutaj już mamy tak zrobione kilka zadań. Z tego co zauważyłem, no to tym moglibyśmy się teraz zająć. Pomoc dla Laresa. To nie, to nie, to nie, to nie. E, e, e. Dobra, w sumie możemy... Ja, możemy iść do Grega.
Powinieneś wiedzieć lepiej.
O ile?
Skąd ty to znowu masz?
O ile jeszcze sterczy w tym samym miejscu. Uuu, nie ma go. To gdzie on jest?
Chyba za długo zwlekałem.
Trudno mi w to uwierzyć.
Hmm. Nie, jeszcze nie mam poziomu. Kuźwa fa.
Ale Adanos obawiał się.
Teraz ile ja mam kasy? osiemset dwadzieścia dwie sztuki. Tak.
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
No znaczy Y pewnie jest pod tą.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Hej, ty!
Co mogę dla ciebie?
Nie wierzę w to.
Pragnie... Ile to za...
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Hmm. Masz pon... Kościół... Błogosław...
Dzięki.
Zawsze to powtarzałam. Słyszałam co innego. Mój mąż uważa inaczej. Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Nie mam przy...
To nie ma znaczenia.
Doprawdy to interesujące.
No dobra. To wiecie co? To ja podlecę. Jeszcze zobaczyć, czy Grek jest tam koło tej tawerny. A jeśli tak, to spoko. Jeśli nie, to będzie problem. I to spory problem. Hmm. Dobra. No. Nie kucaj do ziemi. Ale zapindol. No dobra, w tym odcinku to już będzie na tyle. Więc <clears throat> do usłyszenia w następnym. Może zaraz zacznę nagrywać. Tak, tutaj jest. A więc cześć.